Dzień dobry, dzisiaj mam bardzo insta-friendly śniadanko. Ostatnio Wam pokazywałam tę owsiankę, ponieważ faza na nią trwa u mnie już trzeci dzień, czyli kakaowa owsianka, z tym, że 2 dni jadłam ją z mrożonymi malinami i z bananem, a dzisiaj mam świeże truskawy, więc proszę bardzo. I jak ja ją robię? Zwyczajnie, słuchajcie, płatki owsiane gotuję sobie na mleku kokosowym. Tak ostatnio poszłam w mleko kokosowe, bo jest, mam wrażenie, taka fajna, bardziej aksamitna ta owsianka. Dodaję troszeczkę na oko, nie wiem, może pół łyżeczki tam jest ciemnego kakao. Robię sobie takie puree z banana, rozgniatam po prostu dojrzałego banana widelcem. No i tak jak mówię, albo dodaję mrożone maliny, a dzisiaj dla odmiany truskawki. Wczoraj posypałam to jeszcze wiórkami kokosowymi i też było smaczne, ale dzisiaj taka wersja. Dzisiaj sobie troszkę pogotujemy, ale zanim, słuchajcie, no to pozwólcie, że skorzystam z upału <laughs> i powieszę pranie. Tak, samo się nie powiesi, więc proszę bardzo, dzisiaj zmiana pościeli mojego dziecka i jakieś koce przy okazji. Jestem już w kuchni, także jak obiecałam, tak zrobimy, czyli gotujemy. Dzisiaj zapiekanka gyros, taka na obiad, na kolację, jak słuchajcie tylko chcecie. I miałam, słuchajcie, z wczoraj mi został makaron świderki, więc stwierdziłam, że właśnie trzeba dogotować trochę do niego i coś podziałać właśnie z tym makaronem. Mam też troszeczkę warzyw, tak naprawdę będę tu zużywała wszystko to, co mi zalega. I teraz słuchajcie, właśnie dogotowałam makaron, tutaj przesypałam ten, co mi został, więc tyle makaronu w takim dość małym garczku. Oczywiście ilość dostosowujecie sobie pod swoje naczynie żaroodporne, natomiast ja, słuchajcie, zapiekankę będę robiła w takim małym naczyniu, bo będę tak naprawdę jadła ją tylko ja z Olkiem. Nadusia nie lubi takich rzeczy, więc tak. Tutaj rano sobie już też przyprawiłam kurczaka, tak zobaczcie, drobno pokrojonego i on jest w przyprawie gyros, więc poleżał sobie chwilę, fajnie tą przyprawą przeszedł. Będziemy potrzebować, słuchajcie, do sosu majonez, ketchup oraz ząbek czosnku. Możecie dać dwa, jeżeli chcecie, ale no tak jak mówię, ja na tą małą tutaj porcję też nie chcę z tym czosnkiem przesadzić. I moi drodzy, znalazłam jeszcze w czeluściach lodówki cebulkę dymkę, więc ją skroję i dorzucę do tej zapiekanki. Tutaj mam żółtą paprykę i tak naprawdę mogłaby być sama kukurydza. Niestety nie mam, ale znalazłam, słuchajcie, taką mieszankę Mexico i tutaj jest tak naprawdę poza kukurydzą tylko groszek i papryka, więc będzie w sam raz. I będziemy, słuchajcie, potrzebować na pewno też sera żółtego. Jeżeli macie ogórki kiszone czy też korniszone, też świetnie się tutaj sprawdzą. Ja niestety nie mam, więc dzisiaj będzie bez, ale też właśnie z ogórkami robiłam tę zapiekankę nieraz i wychodziła przepyszna. Dobrze, słuchajcie, to co? Biorę się za podsmażanie kurczaka. Was obrócę <laughs> do blatu i będziecie wszystko widzieć, co i jak po kolei robię.
I dobra, moi drodzy, skroiłam cebulkę dymkę, paprykę żółtą, ale nie kroiłam całej tej papryki, którą widzieliście, tylko troszkę, bo nie chciałam z nią przedobrzyć, bo w tej mieszance jeszcze paprykę mam, więc teraz wysypujemy, proszę bardzo, kukurydzę, mieszankę, co tam macie. O, dużo tego wyjdzie. <laughs> Miało być mało, a wyjdzie jak zwykle. Dobra, ale nic, będzie najwyżej jeszcze na kolację. Teraz wezmę taką małą miseczkę i w niej, no, jedna została, reszta się myje, więc będzie miseczka z pieskiem. <laughs> I tak na oko, słuchajcie, dajemy majonez, ketchup i to będzie nasz sos. Dobra, tyle keczupu. Łyżkę do majonezu znajdziemy. Majonezu dam więcej. Trzeba, wiecie co, zrobić tego więcej, żeby ta zapiekanka nie była sucha. Sól, pieprz, czekajcie. Sól sobie od razu też weźmiemy. Nie wiem, tak pół łyżeczki. O, cyk. Pieprzu, ile nam się sypnie. I jeszcze ten ząbek czosnku do tego wcisnę i pomieszam. Teraz, kochani, na tym etapie właśnie polewamy sobie tę zapiekankę sosem. I dopiero na sos wjeżdża nasz podsmażony kurczak. On też, wiecie, nie musi być taki mocno podsmażony, taki wręcz wysuszony, bo i tak przecież jeszcze to będzie w piekarniku, więc na spokojnie. W ogóle, jeżeli nie macie makaronu albo chcecie zużyć ryż, bo też nieraz nam się więcej ugotuje, to tę zapiekankę możecie też zrobić właśnie z ryżem. Także tutaj dowolność i warzywa tak samo. Ja się nie trzymam ściśle, tylko to, co mam, to zużywam. Miałabym czerwoną cebulkę do zużycia, dałabym ją.
Jakiegoś takiego, wiecie, pomidora niekoniecznie, też bym go tu skroiła. Nie ma z tym problemu, naprawdę. Teraz całość posypiemy sobie serem, tak też na oko, bez przesady. Wiecie, że ja w podawaniu ilości dokładnych jestem kiepska, <laughs> bo wszystko robię na oko. Ale to musi być pod taką, wiecie, serową pierzynką. I tak naprawdę, moi drodzy, do piekarnika na 185 stopni, 190 z termobiegiem, 15-20 minut. No może bardziej 20 niż 15. I macie fajne danie. Nie jest jakoś super fit, to prawda, <laughs> ale jest przepyszne. Dobra, myślę, że nam wystarczy. I tak wygląda zapiekanka. Jest dopiero godzina 11, więc ja ją dam do lodówki i niech sobie czeka na porę obiadową, ale jak widzicie, możecie też przygotować ją właśnie prędzej i dopiero później upiec. Ja takie formy obiadów bardzo, bardzo lubię, bo no właśnie jak rano wpadam, wiecie, w ferwor pracy, obowiązków i wszystkiego, no to wtedy wiem, że obiadek będę miała z głowy, tylko wystarczy go podgrzać. I co teraz, moi drodzy? Biorę się za ogarnięcie kilku rzeczy. Mam je do wystawienia na Vinted i chciałabym tym razem zrobić tak, że ja po prostu obfotografuję te rzeczy na mnie i być może będzie je też fajniej i łatwiej sprzedać. Chociaż na Vinted generalnie nie mam problemu ze sprzedażą, fajnie to idzie tam. Natomiast wiem, że no, na osobie jak coś widzimy, to po prostu wypada to lepiej, lepiej możemy sobie to zobrazować. Także tak zrobię. I dzisiaj koniecznie muszę też zrobić zdjęcia jakieś takie lifestyle'owe na Instagram mojego sklepu, bo to, słuchajcie, robię już od 3 dni i właśnie to jest praca u siebie, że macie coś zrobić, ale popadacie właśnie w ferwor domowych obowiązków czy innych spraw i odkładacie i dobra, dobra, zrobię jutro. Naprawdę trzeba się tak, słuchajcie, dyscyplinować, potrzeba takiego samozaparcia, takiego zawzięcia. Trzeba być dla siebie naprawdę ostrym i niedobrym szefem, żeby nam się po prostu chciało chcieć. Także no to muszę już dzisiaj, muszę zrobić. I jak słyszycie wokół mnie cisza, tak, moje dziecko w przedszkolu. Tak naprawdę już nie za wiele tego roku szkolnego zostało, ale dzisiaj fajny dzień, bo mają wycieczkę do alpak. My już kiedyś tam byłyśmy, także Nadia wie, w ogóle alpaki to jest cudowne stworzenie. Po prostu jak chcecie sobie poprawić nastrój, jak chcecie dotknąć coś przyjemnego, najprzyjemniejszego na świecie i najpiękniejszego zarazem, to właśnie są to alpaki. Więc Więc polecam, jeżeli macie gdzieś tam w swojej okolicy taką hodowlę, coś cudownego. I no właśnie, i póki jeszcze Nadusia jest w przedszkolu, to ja chcę poogarniać koniecznie te wszystkie rzeczy, które sobie zaplanowałam. No. I uciekłam z kuchni na moment, bo tam i pralka, i zmywarka, także dzieje się. Szaleństwo, matka, słuchajcie, ma pół dnia wolnego, więc korzysta, jak widzicie, z życia. W każdym razie wyjęłam, słuchajcie, naczynia ze zmywarki. Oczywiście już było na tyle brudnych, że kolejną trzeba było wstawić. No, ale słuchajcie, bo przypomniało mi się, że moje gapiostwo nie pozwoliło mi pokazać Wam tych tabletek do zmywarki, o których wspominałam przy okazji zakupów takiej chemii niemieckiej z Allegro. Ja nie ukrywam, że testuję też te tańsze rzeczy, ponieważ wiem, że właśnie w tańszych produktach mogą znajdować się niesamowite perełki i dzięki temu ja mogę po prostu o nich powiedzieć tutaj Wam, a dodatkowo też mój portfel, wiadomo, cieszy się, że jakaś tańsza alternatywa się znalazła. I tak też było, słuchajcie, z tymi tabletkami. Znalazłam je za około 32 zł bodajże na Allegro. Drożej niż te z Carrefoura. Drożej, ale mówię, dobra, niemieckie powinny być super. Słuchajcie, to jest taka masakra, to jest taka tragedia, że nie polecam, nie kupujcie, nawet nie testujcie, absolutnie nie warto. Myją najgorzej ze wszystkich tabletek, jakie miałam w życiu. Ever. Więc nie, absolutnie nie. Jeżeli chcecie tanioszkę, fajną tanioszkę, Carrefour, Lidl, Biedronka. Te, wiecie, te z tych ich rodzimych marek, jak najbardziej. Po te w ogóle nie sięgajcie i ubolewam, bo mam ich tu, słuchajcie, aż 90. Aż 90! <laughs> Więc trochę mi zejdzie, zanim ja to zużyję, ale słuchajcie, nie domywają nawet takich rzeczy, jakie zawsze, słuchajcie, miałam domyte w zmywarce, czyli na przykład garnek po owsiance. Dla nich to jest, słuchajcie, nie lada wyczyn, więc bardzo często niestety, ale muszę po nich poprawiać. A tak, uprzedzę pytania, zmywarkę mam czystą, ja o zmywarkę naprawdę dbam. Ostatnio w ogóle robiłam mi taki mega porządek, wiecie, tą uszczelkę, to wszystko myłam i też systematycznie opróżniam to sitko, ten filtr, no, z resztek jedzenia, więc no nie. Tym razem niestety intuicja mnie zawiodła, ale też nie ukrywam, że skusiło mnie opakowanie, bo jest naprawdę bardzo obiecujące. Dobra, tam czeka na mnie kumpel, więc ja się biorę za odkurzanie i niedługo wraca moje dziecko, więc na pewno później będziemy spędzać razem czas.
Więc na ten moment żegnam się z Wami. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za to, że zechcieliście spędzić ze mną swój czas. Cały czas niezmiennie zachęcam do tego, żebyście zostawiali subskrypcje, zostawiali łapki w górę, chociażby, słuchajcie, łapki w górę. Wtedy mój film jest bardziej widoczny też dla YouTube'a i to jest takie wsparcie tego, co tutaj właśnie w sieci robimy. Robię ja i robią też inni, którzy nagrywają filmy. To nic nie kosztuje, to jest tylko, słuchajcie, sekunda, a nam bardzo, bardzo pomaga, więc będę szalenie wdzięczna. Tymczasem żegnam się z Wami, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.
In a corner, I see from across the room.